Szok i niedowierzanie. Jeszcze nikt nie wie, co szykuje się w 2025 roku, a w branży IT już wrze jak w ulu. Nowe technologie, głośne rewolucje i kontrowersyjne ruchy gigantów mogą wywrócić rynek do góry nogami. Czy my, jako menadżerowie branży IT, jesteśmy gotowi na to, żeby przetrwać tę burzę? To, co teraz powiem, zabrzmi zuchwale, ale co tam. Otóż myślę, że znam tajemniczą listę umiejętności, które musisz opanować, jeśli chcesz zachować swoją pozycję w branży w najbliższej przyszłości. Zapnij pasy i słuchaj, zanim będzie za późno. To jest Być jak Manager, podcast epizod 59. W wieku 16 lat wiedziałem, że chcę robić wybitne rzeczy w gronie wybitnych specjalistów. Zostałem więc menadżerem i choć zarządzanie to niełatwy kawałek chleba, uczę, jak to robić na najwyższym poziomie. Jestem Mariusz Najwer, a to mój podcast o zarządzaniu w IT. Dzień dobry. Cieszę się, że tutaj jesteś i że mamy szansę porozmawiać o tym, co czeka nas, menadżerów IT w 2025 roku. Założę się, że jak część osób słyszy 2025, to myśli sobie, skąd w ogóle ten hype? Czy to w ogóle będzie jakaś duża zmiana? Ja odpowiadam, tak, spodziewajmy się zmiany. I nie chodzi tylko o kolejny numer w kalendarzu, ale o to, że nagromadziło się obecnie sporo różnego typu przełomowych zjawisk w technologii, ale też w społeczeństwie. Spróbuję Cię dzisiaj przekonać, że jeśli planujesz kontynuować karierę jako product manager, product owner czy analityk biznesowy, to pewne umiejętności naprawdę trzeba rozwijać, a niektóre wręcz błyskawicznie doskonalić. A przy okazji obiecuję dać Ci do ręki argumenty, żebyś mógł się ze mną zgodzić albo zupełnie nie zgodzić i powiedzieć: gościu, opowiadasz bzdury. Ale w tym celu powstał również ten podcast. Daję sobie przestrzeń, żeby troszkę sprowokować i spróbować wyrwać swoich kolegów i koleżanki po fachu z rutyny. Fajnie jest czasem spojrzeć na pewne rzeczy inaczej, zwłaszcza jeśli mówimy o tym, co dzieje się w branży. A tak poza nagraniem, to jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to serdecznie zachęcam do spojrzenia na linki w opisie podcastu. Znajdziesz tam m.in. link do pobrania mojego darmowego e-booka o tworzeniu roadmap produktowych. Zanim wejdziemy w szczegóły, wyobraź sobie, że masz przed sobą cały zestaw puzli. Każdy element, każdy puzzle to jakaś zmiana technologiczna, albo trend, albo nowe oczekiwania rynku wobec ciebie, czyli produktowca. Dzisiaj spróbuję te puzzle ułożyć w całość i podzielić się z tobą moim obrazem przyszłości. Wiem, że wiele osób mówi, że 2025 nie będzie jakoś wyjątkowy. Znów gadanie o sztucznej inteligencji, kolejna fala startupów, to już było. Problem polega na tym, że kiedy sumujesz wszystkie te sygnały w skali globalnej, okaże się, że rzeczywiście stoimy u progu rewolucji i ta rewolucja może nie przyjdzie w lutym 2025 o godzinie 9:00, Ale z pewnością w tym okresie nakłada się kilka mocnych czynników, które przyspieszą rozwój branży. A to z kolei zmusi nas do przedefiniowania swoich kompetencji. Wcale nie tak dawno zaczytywałem się w raportach Światowego Forum Ekonomicznego, raportach, według których w ciągu najbliższych kilku lat mocno wzrośnie zapotrzebowanie na specjalistów, którzy potrafią pracować z danymi i sztuczną inteligencją. Ale, i to jest ważne, oni nie pisali tylko o osobach, które siedzą w Excelu czy w Pythonie. Mowa była również o human touch, czyli ludziach, którzy potrafią rozmawiać z interesariuszami, rozumieć problemy biznesowe i tłumaczyć technologię na język korzyści. I jeśli jesteś product managerem albo product ownerem, to wiesz, że taka rola jest czymś na styku tych dwóch światów. Trochę jesteś negocjatorem, trochę architektem rozwiązania, trochę psychologiem, który wczuwa się w potrzeby klienta, a trochę osobą, która stoi na straży budżetu, terminów i jakości. Chyba nie pomylę się bardzo, jak powiem, że to ciągła praca na krawędzi i to właśnie te role produktowe, wszechstronnie zdefiniowane, według wspomnianych prognoz mają się rozwijać najszybciej. Teraz musimy zadać sobie pytanie, co konkretnie będzie kluczowe w 2025 roku oraz później w 2026? Czy to tylko zdolność do pracy z AI? A może znajomość blockchaina, czy nawet rozwiązań kwantowych? Powiem tak, to wszystko może być ważne, ale nie daj sobie wmówić, że w 2025 roku bez certyfikatów z komputerów kwantowych nie znajdziesz pracy. Rzecz w tym, że świat technologii zmienia się w tak szalonym tempie, że dużo ważniejszy staje się mindset, czyli pewna otwarta głowa i umiejętność szybkiego adaptowania się do nowych trendów. Przedstawię Ci za chwilę kilka umiejętności miękkich i twardych, które według mnie będą absolutnym must have każdego produktowca. A potem to już Ty zdecyduj, czy któreś z nich chcesz rozwijać i jeśli tak, to w jaki sposób. Pierwsza rzecz, data literacy, czyli umiejętność rozumienia danych. To nie jest nowe pojęcie. W obszarze analityki danych data literacy jako kompetencja istnieje od dawna. Natomiast nie chodzi tylko o to, żeby wiedzieć, jak wyciągnąć raport z Google Analytics. Tutaj wchodzimy level wyżej, ponieważ musisz rozumieć, co te dane tak naprawdę znaczą dla waszej firmy albo waszego produktu. Umiejętność przeprowadzania wstępnej analizy, zweryfikowania, czy dane są wiarygodne, wyciąganie wniosków, to jest ten fundament, który będzie potrzebny wszędzie. Różne raporty z ostatnich miesięcy mówią o tym, jak zapotrzebowanie na ludzi potrafiących czytać dane wzrośnie w najbliższych latach nawet o kilkadziesiąt procent. I to niekoniecznie na stanowiskach stricte analityków, ale właśnie product managerów, właścicieli produktu czy szefów zespołów. Dlaczego, ktoś zapyta?
Odpowiadam więc, ponieważ dane stały się paliwem całego biznesu. Chcesz rozumieć potrzeby klientów? Mierz dane. Chcesz testować hipotezy produktowe? Mierz dane. Chcesz udowodnić swojemu zarządowi, że warto wejść na nowy rynek? Mierz dane. I ja nie mówię o tym, że masz się stać od razu ekspertem w bazach danych, chociaż to wcale nie zaszkodzi. Mówię o tym, że masz wiedzieć, o co chodzi w metrykach, w KPI, wiedzieć, czym są modele predykcyjne. Rola produktowca doczekała się czasów, że jako produktowcy musimy czuć się pewnie w rozmowie z działem Data Science chociażby. I w 2025 roku, kiedy AI jeszcze bardziej rozpycha się łokciami, umiejętność zadawania właściwych pytań badaczom danych to może stać się warunkiem przetrwania na rynku. Ktoś powie, że przesadzam, a ja uważam, że nie przesadzam. Popatrz na przykłady firm, które już teraz nie potrafiły wykorzystać różnych analiz predykcyjnych i przegrały z konkurencją. Takich przypadków będzie coraz więcej. A skoro już jesteśmy przy sztucznej inteligencji, to drugą kompetencją tego roku będzie zarządzanie etycznymi aspektami technologii. Być może brzmi to nieco górnolotnie, ale uwierz mi, że coraz częściej do menadżerów produktu będą trafiały pytania w rodzaju: czy wasz algorytm dyskryminuje określoną grupę użytkowników? Czy właściwie korzystacie z danych osobowych? Czy wasz system rekomendacji nie manipuluje zbyt mocno decyzjami ludzi? W 2025 roku te pytania będą jeszcze bardziej istotne, bo regulacje unijne, jak chociażby AI Act, mocno zaczną podkręcać śrubę odpowiedzialności. Odpowiedzialności za to, jakie tworzymy produkty korzystające ze sztucznej inteligencji. Także jeśli myślisz, że to jest temat, którym powinni się zajmować wyłącznie prawnicy albo dział compliance, to tu cię zaskoczę. To będzie także twój temat. Product manager czy product owner staje się de facto strażnikiem wartości, które firma chce reprezentować. Wiem, że brzmi to może trochę idealistycznie, ale takie są fakty. Wystarczy spojrzeć, jak wielkie skandale wybuchały w poprzednich latach wokół naruszeń prywatności albo nieetycznie działających algorytmów. Myślę, że jedno jest pewne. W 2025 roku pytania o etykę w technologii będą pojawiać się częściej, ale też wybrzmiewać głośniej. I podobnie konsekwencje z błędów, jakie popełniają firmy, będą boleśniejsze, ponieważ to środowisko prawne i społeczne jest coraz bardziej wyczulone na te kwestie. Trzecia rzecz, którą spróbuję Cię zainteresować, to praca w metodykach hybrydowych. Jeszcze niedawno dyskutowaliśmy, czy lepsze jest podejście Agile czy Waterfall, Scrum czy Kanban, a potem nastała epoka, w której każdy projekt jest tak naprawdę zwinny, chociaż w rzeczywistości to raczej zwinny chaos. I jak tak sobie myślę, że w 2025 roku na fali dynamicznych zmian na rynku nie wystarczy już powiedzieć: robimy sprinty, mamy stand-upy, jest super. Dlaczego? Bo na tej scenie technologicznej zaczęły pojawiać się coraz bardziej skomplikowane projekty, w których trzeba łączyć różne podejścia.
Wiele zależy od oczywiście samego projektu. Czasem dla zespołu ważne są jasne kamienie milowe i budżet ustalony z góry, a czasem ważniejsza będzie pełna elastyczność. I od nas, ludzi z branży kierowniczej, oczekuje się, że będziemy potrafili płynnie łączyć jedno i drugie. W praktyce oznacza to, że musisz poznać różne frameworki. Scrum, Kanban, SAFe, Lean Startup, a nawet klasyczne Prince. Dodatkowo, żeby nie było za łatwo, musisz umieć wybrać, co tak naprawdę pasuje do konkretnego projektu i do konkretnego zespołu. Sztywne trzymanie się jednej metodologii coraz częściej bywa błędem. Ponadto świat biznesu od dawna mówi o agile, ale tak naprawdę w 2025 roku nastanie era menadżerów, którzy oprócz zwinności rozumieją też ryzyka biznesowe, rozumieją trudności w integracji z systemami legacy, czy chociażby skomplikowane wymagania prawne. Nie wystarczy już powiedzieć ładnie robimy agile. Menadżerowie są często rozliczani z efektów, a żeby je dowieść, będziemy musieli dopasowywać się do realiów. Ja bym nazwał to zwinnością 2.0, czyli taką, w której nie ma świętych reguł czy dogmatów, a liczy się pragmatyzm i umiejętne miksowanie różnych praktyk. Kolejna kompetencja roku 2025, czwarta na mojej subiektywnej liście, to zarządzanie wielokulturowymi zespołami rozproszonymi. I mówię tu o jeszcze wyższym poziomie trudności niż dotychczas. Zespoły rozproszone nie są żadną nowością, natomiast dożyliśmy czasów, gdzie rosną koszty pracy w Europie Zachodniej, a jednocześnie praca zdalna wciąż jest mega popularna. Także możesz mieć taką sytuację, że twój zespół deweloperski siedzi w dwóch strefach czasowych, designerzy w jeszcze innej strefie, a klienci na trzech różnych kontynentach. Fajnie to brzmi jako ciekawostka, ale w praktyce to już wyzwanie komunikacyjne na maksa. W 2025 roku, kiedy praca zdalna jeszcze bardziej spowszechnieje, a konkurencja o talenty będzie większa, to zarządzanie zespołem rozsianym po świecie nie będzie już fajnym dodatkiem do CV, ale raczej codziennością. Musisz więc mieć umiejętność budowania zaufania w zespole, który nigdy się nie spotka albo spotka się na żywo rzadko. Jako menadżerowie musimy znać różnice kulturowe, bo wbrew pozorom, co wolno powiedzieć w Europie, może być faux pas w Azji. No i musimy potrafić korzystać z takich narzędzi do kolaboracji, żeby po pierwsze zapewnić przejrzystość w pracy, a po drugie utrzymać zaangażowanie zespołu. Chyba możemy już zapomnieć o starej, dobrej metodzie. Wchodzę na open space'a i robię szybkie spotkanie przy kawie.
W rozproszonym środowisku łączymy ludzi wirtualnie i budujemy spójny zespół mimo dzielących nas kilometrów. To też oznacza, że jeśli do tej pory myślałeś, że to HR powinien dbać o atmosferę w firmie, to w 2025 roku będziesz musiał przejąć większą część tej odpowiedzialności, bo menadżer produktu to często nie tylko osoba, która pilnuje backlogu i opiekuje się potrzebami klienta, ale też ktoś, kto ustawia kulturę pracy. Piąta rzecz na mojej liście współczesnych kompetencji to myślenie strategiczne i umiejętność przekładania wizji na cele biznesowe. Produktowiec jest często w roli CEO produktu. Ta metafora jest czasem nadużywana, ale oddaje pewną prawdę. Ty odpowiadasz za to, żeby zespół wiedział, gdzie idzie, po co i dlaczego. W 2025 roku przy jeszcze większej dynamice rynku będzie to oznaczało, że musisz naprawdę solidnie zrozumieć nie tylko technologię, ale też makrotrendy. Na przykład, czy twój produkt będzie się skalował w świecie, w którym rośnie presja ekologiczna? Czy klienci będą zainteresowani twoją usługą, jeśli za chwilę, dajmy na to, pojawią się nowe regulacje dotyczące chmury obliczeniowej w twoim regionie? A może twoja firma powinna przestawić się na model subskrypcyjny? Bez myślenia strategicznego ugrzęźniesz w codziennych zadaniach, a w 2025 roku konkurować będą te firmy i ci menadżerowie, którzy potrafią przewidywać. Czy będziesz zawsze trafiać w dziesiątkę? Nie. Ale ważne, żebyś zrozumiał, że część twojej roli to stale obserwować rynek, analizować trendy i przewidywać, co może się wydarzyć. Jeśli ktoś ci mówi, że 2025 nie będzie niczym innym niż lata poprzednie, to moim zdaniem przymyka oko na to, jak zmienia się geopolityka, jak rozwijają się Azjaci w sektorze IT, jak wygląda sytuacja z inflacją czy załamaniami łańcuchów dostaw. Już w 2020 roku pandemia obnażyła, jak bardzo wszystko może się zmienić z miesiąca na miesiąc. Myślenie, że w kolejnych latach będzie stabilnie, jest naiwne. Więc tak, bycie osobą przewidującą i budującą elastyczną strategię to jest rzecz, którą trzeba rozwijać. Szósta kompetencja, godna uwagi natychmiast: storytelling i komunikacja perswazyjna, czyli coś, co może brzmieć jak umiejętność z działu marketingu, ale w 2025 roku okaże się kluczowe w IT. Dlaczego? Bo będziesz musiał przekonywać coraz więcej ludzi do swojej wizji. I to nie tylko w pionie, ale też w poziomie. Zespoły, z którymi współpracujesz, mogą być niezależne, a menadżerowie, którzy decydują o budżetach, mogą mieć setki innych projektów do wyboru. Jak to zrobić, żeby to właśnie twoja inicjatywa została dostrzeżona?
Przede wszystkim dobry storytelling i mówienie wprost o korzyściach. W 2025 roku przy tym, jak rośnie liczba narzędzi do automatyzacji, to, co będzie cię wyróżniać, to ludzka zdolność do zbudowania przekonującej narracji. Narracji, która wciągnie zespół i interesariuszy, a potem sprawi, że ludzie pokochają wasz produkt. Popatrz na Tesla i Apple. To są firmy, które potrafiły budować opowieść wokół swoich rozwiązań. W roli product managera, nawet jeśli skala działania jest dużo, dużo mniejsza, umiejętność zrobienia dobrego pitchu albo prezentacji potrafi przesądzić, czy dostaniesz zielone światło na wdrożenie, czy nie. Z kolei wewnątrz zespołu zgrabnie opowiedziana wizja produktu potrafi rozpalić w ludziach entuzjazm. Także to nie jest pusta gadanina. W 2025 roku będzie to przewaga konkurencyjna, bo nie wystarczy mieć tylko techniczne argumenty. Ludzie pragną zrozumieć sens i cel, a ty masz im to sensownie wyjaśnić. Kolejna umiejętność, którą sam osobiście bardzo cenię, to zarządzanie zmianą. Change management w IT zawsze był ważny, ale teraz, gdy zmiany dokonują się szybciej niż kiedykolwiek, umiejętność wprowadzania nowych procesów, migracji technologii, łączenia firm czy pivotów produktowych staje się naprawdę kluczowa. Zastanów się, w 2025 roku prawdopodobnie co kwartał mogą pojawiać się nowe narzędzia i biblioteki w waszym stacku technologicznym. Co rok mogą zmieniać się regulacje w twoim sektorze. Gdzieś w połowie roku może okazać się, że musicie porzucić połowę funkcjonalności, bo rynek wymaga czegoś innego. I to ty masz być kapitanem, który sprawi, że statek płynie dalej, mimo że trzeba zmienić trasę w locie i wyszkolić załogę w obsłudze nowego kompasu. Żeby ci się to udało, nie wystarczy wydać polecenia od jutra robimy inaczej. Musisz zrozumieć ludzki opór przed zmianą. Musisz wiedzieć, jak motywować ludzi do uczenia się nowych rzeczy. Musisz umieć radzić sobie z niepewnością. I w 2025 roku to będzie codzienność. Uważam wręcz, że słowo stabilizacja coraz częściej znika z branży technologicznej. Każda firma, która chce utrzymać tempo, musi być gotowa na ciągłe pivoty. A tym kimś, kto ogarnia to w praktyce, będzie product manager albo product owner. Nie chowaj się więc za plecami szefostwa albo kogoś z zewnątrz. Twoja w tym głowa, żeby zmiany przechodziły płynnie i bez wielkich strat. Kolejna kompetencja, o której mało się mówi, ale ja chcę ją podkreślić, to empatia i inteligencja emocjonalna. Brzmi banalnie, no bo jak to? W IT mamy być empatyczni, przecież chodzi tu o techniczne rozwiązania, a nie o żadne czułości. Otóż w 2025 roku jeszcze bardziej zrozumiemy, że bez rozumienia ludzi, zarówno klientów, jak i współpracowników, nie da się tworzyć dobrych produktów. Wielu specjalistów, w tym chociażby Daniel Goleman, który spopularyzował pojęcie inteligencji emocjonalnej, od lat powtarza, że w świecie automatyzacji i robotyzacji to cechy stricte ludzkie będą dawać nam przewagę.
W roli menadżera IT oznacza to umiejętność słuchania użytkowników, odczytywania między wierszami, co tak naprawdę jest ich bolączką. Czasem oznacza to bezpośrednią rozmowę z klientem, który w ogóle nie wie, jak opisać swój problem techniczny, a twoim zadaniem jest to z niego wydobyć. To także współpraca z zespołem, któremu może brakować motywacji, bo czuje się przytłoczony. Albo sytuacja konfliktu, gdzie ktoś kwestionuje twoje decyzje. Empatia i inteligencja emocjonalna pozwalają zrozumieć perspektywę drugiej strony, wypracować kompromisy i budować pewną kulturę i atmosferę zaufania. W 2025 roku, w dobie pracy zdalnej i multikulturowej, to będzie nie tyle fajny dodatek, co kompetencja, dzięki której nie zaorasz połowy projektów. Dlatego myślę, że już nie ma odwrotu. Ci, którzy stawiają tylko na twarde umiejętności, mogą w nadchodzących latach zostać w tyle. Miękkie umiejętności w połączeniu z technicznym backgroundem dadzą najlepsze efekty. Chyba dziewiąta, jeśli dobrze pamiętam, a może i ostatnia z tych kompetencji najważniejszych, to zdolność do ciągłej nauki. Dzisiaj wszyscy mówią o lifelong learning, że uczymy się całe życie. Ale w 2025 roku stanie się to jeszcze bardziej palące. Wszystko przyspiesza, więc i proces uczenia się musi być szybszy i bardziej zwinny. 2 lata temu wszyscy rzuciliśmy się na kursy online, bo pandemia nas zamknęła w domach. W 2025 roku od ciebie będzie się oczekiwać, że samodzielnie będziesz dbał o rozwój nowych umiejętności, że potrafisz sięgać po wiedzę w różnych kanałach i wybierać to, co jest naprawdę potrzebne. Najgorsze, co możesz zrobić, to zatrzymać się na tym samym poziomie, bo to na pewno nie przejdzie. Za rok, dwa może cię ominąć fala no-code, low-code, a za 3 lata pojawi się rewolucja w machine learningu i zostaniesz z tyłu. Ucz się stale. Doprowadź do tego, żeby w naturalny sposób chłonąć nowinki, czy to poprzez podcasty, mam nadzieję, że mój <laughs> będzie w tym pomocny, czy webinary, czy też czytanie raportów. Jeśli do tej pory postrzegałeś to jako dodatek, w 2025 roku to będzie podstawa. Firma oczekuje od ciebie, że będziesz zawsze o krok do przodu, że będziesz wnosić świeże pomysły i aktualną wiedzę. Tylko w ten sposób staniesz się partnerem w dyskusji z zarządem czy chociażby z klientami. Bez tego niestety grozi ci, że usłyszysz słynne dziękujemy, ale potrzebujemy kogoś, kto rozumie najnowsze realia. Teraz pewnie zapytasz, a co z tymi wszystkimi ludziami, którzy mówią, że to tak naprawdę nic nowego? Powiem tak. Oczywiście niektóre z tych kompetencji były ważne i 5 lat temu, i 10 lat temu, Natomiast problemem jest skala i prędkość, z jaką w 2025 roku będzie trzeba je opanować. Jasne, możesz powiedzieć, zobaczymy, jak się to potoczy i robić swoje po staremu, ale wtedy ryzykujesz, że wypadniesz z rynku. Popatrz, co się stało na początku pandemii. Firmy, które nie ogarniały pracy zdalnej, w ciągu kilku miesięcy znalazły się w poważnych tarapatach. Dlatego ja uważam, że 2025 rok będzie momentem kulminacyjnym dla wielu trendów. Sztuczna inteligencja będzie dojrzalsza i łatwiej dostępna. Regulacje prawne będą ściślejsze, bo Unia Europejska nie śpi i chce kontrolować Big Tech. Globalna konkurencja się zaostrzy, bo Azja inwestuje ogromne środki w rozwój innowacji. To wszystko oznacza, że miejsca na bycie przeciętnym menadżerem produktu czy menadżerem w ogóle będzie coraz mniej. Musisz być kimś, kto łączy różne kompetencje. Tak widzę rzeczywistość nadchodzących lat. Nie musisz się z tym zgadzać, ale warto przynajmniej rozważyć, że coś jest na rzeczy i lepiej być gotowym. Zapamiętajmy proszę, że tylko ci, którzy przystosowują się do zmian, przetrwają na tym rynku. Może brzmi to jak wyświechtany slogan, ale to prawda. Każdego dnia czytam wiadomości o nowych startupach, które próbują namieszać w branży. Coś, co dziś wydaje się drobnym pomysłem, za rok może wywrócić do góry nogami kawałek ekosystemu. Twoja rola jako menadżera w 2025 roku to przede wszystkim bycie uważnym na te sygnały i sprawne reagowanie. Możesz być gościem, który powie nie wierzę w to i może znajdziesz rację w 20% przypadków, ale w pozostałych 80% to cię prześcigną ci, którzy wierzyli i przygotowali się na zmiany. Podsumowując, jeśli miałbym wyróżnić te najważniejsze kompetencje, którymi powinieneś się zainteresować, to na pewno analityczne myślenie oparte na danych, etyka w projektowaniu rozwiązań technologicznych, zwinne i hybrydowe podejście do zarządzania projektami, prowadzenie rozproszonych i wielokulturowych zespołów, myślenie strategiczne o produkcie w kontekście globalnych trendów, świetna komunikacja i storytelling, skuteczne zarządzanie zmianą, empatia oraz ciągła nauka i adaptacja. To jest oczywiście sporo jak na jedną osobę, ale dlatego branża idzie w kierunku bardziej interdyscyplinarnych specjalistów. Nikt nie wymaga, żebyś był omnibusem, ale wymaga się, żebyśmy w każdej z tych dziedzin mieli przynajmniej solidne podstawy. Wiesz, co jest moim zdaniem najważniejsze? Żebyśmy zapytali samych siebie, czy ja chcę się dalej rozwijać w tym tempie, czy wolę ustabilizować się i robić coś innego. Nie ma złych decyzji, ale jeśli zostajesz w IT i planujesz być w tej branży w 2025 i dalej, to przygotuj się na to, że co kilka miesięcy będziesz rewidować swoje priorytety, aktualizować wiedzę, a od czasu do czasu dokonywać dość radykalnych zwrotów w swojej karierze. Taka jest branża.
To fascynujące, że możemy współtworzyć innowacje, które zmieniają świat. Ale to też bywa wyczerpujące, bo wymaga stałej gotowości na nowe rzeczy. Mam nadzieję, że ten podcast skłonił Cię do refleksji, a może do zapisania się na jakiś kurs czy warsztat w obszarze, w którym widzisz u siebie braki, albo do zastanowienia się, co w Twojej firmie można usprawnić, żeby lepiej reagować na nadchodzące wyzwania. Jeśli myślisz teraz, ok, powiedziałeś dużo, ale co dokładnie powinienem zrobić jutro rano? To powiem Ci najprościej. Zrób mini audyt własnych umiejętności. Spisz na kartce, co Twoim zdaniem już masz w miarę opanowane, a w czym czujesz się słabo. A potem wybierz jedną rzecz, którą zaczniesz zgłębiać. Nie próbuj ogarniać wszystkiego naraz, bo to cię tylko przytłoczy. Stawiaj małe kroki, ale w zaplanowany sposób. Może to będzie lektura jednej książki o etyce w AI, może kurs z data storytellingu, może webinary o nowoczesnym agile w dużych organizacjach. Ważne jest, żeby nie stać w miejscu. Świat biegnie dalej i nie czeka na spóźnialskich. Zostawię Cię z takim przesłaniem. 2025 rok może być naprawdę przełomowy dla branży IT. Nie dlatego, że to jakaś magiczna data, tylko dlatego, że tak wiele czynników naraz się zbiegło. Jeśli staniesz się kimś, kto rozumie te zmiany i potrafi w nich sprawnie nawigować, to twoja kariera będzie się rozwijać, a możliwości wzrosną. Natomiast jeśli zbagatelizujesz te sygnały, możesz obudzić się, kiedy pociąg będzie już daleko, a stacja pusta. Ale nie mówię tego, żeby straszyć, tylko żeby zmotywować. Dzięki wielkie za to, że mogliśmy się dzisiaj spotkać. Życzę Ci powodzenia w kształtowaniu swojej przyszłości jako menadżer czy analityk biznesowy. Pamiętaj, że ostatecznie wszystko zależy od nas i naszej postawy. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Gdybym mógł jeszcze jakoś pomóc, to zapraszam na swoje konsultacje menedżerskie albo do kursów znajdujących się na mojej stronie byćjakmanager.pl. Dbaj o siebie i innych. Cześć.